Was bardzo serdecznie. Wróciłam się ze szkoły, wtedy ze sklepu, ale wróciłam. Chciałam was poinformować, że filmy będą albo wcześniej, teraz nie o 18:10, tylko będą o, myślę, 16, 17, coś w tym stylu. Też chciałam wam powiedzieć, że musiałam rękawiczki założyć. Koty. Uff. Jeszcze widzę wam teraz opowiem o tym, jak sarna wpieprzyła mi się pod koła i się wygryzła orła normalnie. Tak, widzę, jadę sobie, jadę z tej drugiej górki, nie wiem, co. Nagle wybiega sobie ta sarna i mi tutaj tu uderza przed i kierownica za do kołu się nic nie stało, ale tak mi kierownica, tak mi się wykrzywiła kierownica. No, tak. Wywaliłam się, widzowie. I no i kurde, nie całe, <laughs> ta boli ręka i noga. Ale na szczęście nic mi nie jest. I ona właśnie jak ten już, to się jeszcze poślizgnęła asfalt i taki uziu, taki tak zakręcona, jak tak poleciała i ledwo została, myślałam, że już ten, bo leżała dłuższy czas, jakiś, nie wiem, 3-4 minuty leżała. Podchodzę do niej, dotknęłam pierwsza strony, miała to nagrać, widzowie, ale wiecie, jaka sytuacja była. Dotknęłam ją, a ona mnie zaczęła uciekać. Okulała. <coughs> Widziałem się od takiego uderzenia, to ja widzowie, leżała przez chwilę. Pani ochroniarz i druga pani ochroniarz. <laughs> Więc no. Szkoda, że tak się to zrobiło, ale widzowie, no pierwszy raz takie miałam styczność ze sarną, że jak nie walnęła. No widzowie, nikt nie mówi, że życie na wsi będzie łatwe. Druga sytuacja. Moja mama kiedyś widziała też właśnie jelenia u nas tu w sadzie blisko nawet. Widziała i no i to nawet się nie bał, nie uciekał, przed psem nawet nie uciekał. Tylko szedł sobie i poszedł na szczęście. I jeszcze jedna sytuacja. Pies, psy widzę. Widziała takiego psa, który zaczął mnie gonić, jak zwykle. Ja tam widzę pecha do zwierząt. Niezależnie do jakich, do każdych. Oprócz do kotów w sumie i psów. Ale tato to ma pecha.
No, więc tyle. Koniec ja widzę, mam ustalone? Czać. Tam. O tam, rusza się. Kurde, nie widać tego gałęzia, ale widzę, widzę. Kurde, nie widać gałęzia, szkoda. Ej, co? Ej, co jest? Nie, miałem sauna. Jeśli ktoś chodzi. Tu na koniec widać, a szkoda. No, dobra, tyle, dajcie sobie łapkę w górę, ja idę do domu, bo zimno. Pa. Sub koniecznie.